Lecz jak zwykle podczas remontu musi coś wyjść. Zobacz na tą klepkę. Tylko muszę ją oderwać.
No. No co jest za cienka?
Widzisz, jaka jest cienka? No nie, nie ma opcji, żeby tego scyklinować.
No weź nie gadaj.
Wyjdzie.
Czemu zawsze coś musi wychodzić w trakcie, no? Jesteśmy teraz w plecy.
Jesteśmy... Nie, jesteśmy do przodu.
Dlaczego?
No słuchaj, cyklinowanie tej podłogi liczyłem na 5000, a panel spokojnie w 3000 się wyrobię, żeby kupić i położyć.
No a z tego coś, Sepciu, będzie? Z tej mojej ukochanej ściany? Betonowej?
Dla odmiany powiem ci, że nie.
No kurde, widzę.
Szpachlujemy na biało, na czysto.
Nie, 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 nie. Ja tutaj widzę beton, chcę mieć beton.
No ale to musimy przykleić te płyty betonowe.
No to przykleimy.
Ty no, trzeba wywalić trochę hajsu na te płyty.
No ile hajsu?
Z 1500 spokojnie.
Podłoga kosztowałaby 5000.
No tak, masz rację.
Przez problemy zaoszczędzimy tak naprawdę około 2000, więc rachunek jest prosty.
Dobra, słuchaj, będzie fajna ściana. Inguś, szybka akcja. Wybieramy podłogę.
O, to jest fajne. Ładny kolor, będzie fajnie współgrał z tym betonem na ścianie. Nie za ciemna, nie za jasna.
Ułożymy ją wzdłuż pokoi.
No. Dobrze, jest to opcja numer 1.
Ale zobacz, na ścianę w łazience chciałem dać te płytki.
Które?
Zawsze robimy ten rozmiar. To zrobią robotę, jeśli zrobimy je 150 wysokości, dalej farbą.
No. Tak, to na pewno.
W jakiś taki kolor i granat, tak.
Wiesz co, ja myślałam o granacie, jeżeli chodzi o farbę, tak.
Granat w łazience i te płytki. Będzie fajny kontrast. Podłoga w kuchni. Możemy łatwo z tych dwóch płytek zrobić szachownicę.
No nie jest to głupi pomysł, powiem ci.
I wtedy w łazience robisz czarne, same czarne. W WC możesz zrobić białe, a tam szachownicę.
Okej. Białe, a tam szachownicę?